Oranie w połowie stycznia, nie zdziwieni jesteście, że ktoś was wybudził z zimowego snu i zaprosił na otwarte boisko? Cieszycie z tego, czy, czy, czy byliście zdziwieni?
Wręcz przeciwnie, na pewno się przy takiej pogodzie cieszymy, że jesteśmy tutaj i możemy rywalizować już na dużym boisku, bo tak naprawdę nasz model gry i nasz sposób, w jaki chcemy grać, odpowiada przede wszystkim grze na dużym boisku. Niestety nasza przerwa zimowa jest bardzo długa i nie mamy możliwości gry na sztucznej nawierzchni pod balonem, gdzie będziemy mogli w jakiś sposób doskonalić nasze umiejętności w modelu gry na dużym boisku, jednakże taki sprawdzian po tak długiej przerwie myślę, że przydaje się w ocenie trenera.
Wypada pozytywnie, tak? No z Wartą wygrać to zawsze sukces, ale też po dobrej grze, takiej powiedziałbym dojrzałej.
Zwycięstwo na pewno cieszy, ale to nie jest fakt, że czy wygramy, czy, jak, czy porażka, to, na, to naprawdę jest tylko wynik, a nie odzwierciedla sposobu gry, w jaki chcemy grać. Jeżeli wygraliśmy, to na pewno to jest motywujące i budujące tutaj morale całej drużyny, ale akurat ten wynik wygrany pierwszym czy drugim meczu nie jest najważniejszy na tym etapie kształtowania gry dzieci i młodzieży w piłkę nożną.
To jest rocznik Oranie, gdzieś tak powiedzmy w połowie drogi, kształtowany od iluś lat i ileś lat jeszcze szkolenia w waszym klubie przed nimi?
Ja prowadzę chłopców ponad rok. Jak przed każdym chłopcem, tak i przed zawodnikami z Oranii jest to bardzo długa droga i będą mieli chłopcy z górki czasami, będą osiągać niesamowite sukcesy, ale też będą naprawdę duże, wysokie przeszkody, które należy pokonać. Czy chłopcy pokonają, jeżeli będą wytrwale pracować i dążyć do osiągnięcia zamierzonego celu, na pewno to im się uda.
Z czego słyną, co im tutaj, co im najlepiej wychodzi, a co jeszcze do poprawki w tym zespole?
Po analizie i ocenie gry zawodników postawiłem na przede wszystkim grę pozycyjną. Bardzo fajnie wychodzi nam posiadanie piłki, utrzymywanie się przy piłce i na tym bazuje nasza gra, szczególnie dominacja w środku, w środkowym pole gry. Kolejnym etapem będzie przede wszystkim kształtowanie skrzydłowych, którzy mocno będą musieli dbać o wygrywanie pojedynków jeden na jeden, stwarzać przewagę liczebną i jak najszybciej przedostawać się na połowę przeciwnika. Na chwilę obecną przede wszystkim umiejętności techniczne w utrzymywaniu się przy piłce. Nie możemy też zapominać o grze jeden na jeden, która w tym okresie dla chłopców siedem, trzynaście, czternaście lat to jest chyba najważniejsza, najważniejsza umiejętność, czyli gra jeden na jeden. O tym nie możemy zapominać, ale już na tym etapie mamy już podstawowe elementy taktyki, jaką, jakie mamy grę. W momencie, te, w, ty, w obecnym momencie gramy ośmiu zawodników w polu plus bramkarz. Jeżeli trener stworzył sobie koncepcję, w jaki sposób gry, no i dopasowuje pierwsze umiejętności, a później swoją koncepcję do umiejętności piłkarzy.
Ta liga, <clears throat> no, gracie na hali, na, na otwartym powietrzu, jakby też urozmaica właśnie ten, te przygotowań do rozgrywek wiosennych.
Mm, tak, ja jestem zwolennikiem przede wszystkim gry. Nie, nie e, zabraniam też chłopcom gier na sali z tego względu, że to poprawia umiejętności piłkarskie. W przypadku, gdy nie, e, mamy wolny weekend, to raczej staramy się wyjechać czy na turniej, czy na element e, gry sparingowej, która powoduje, że ten cykl gry weekendowej jest niezaburzany. Jednakże mm, każda gra i każdy turniej ma swoje plusy i minusy, w zależności jak jest skonstruowany. Gra na małej przestrzeni pozwala kształtować umiejętności piłkarskie, techniczne, z tego względu, że zawodnik nie może długo utrzymać się przy piłce, bo ma, jest e, zawodnik z drużyny przeciwnej, który prawdopodobnie będzie chciał odebrać piłkę przeciwnikowi. Natomiast gra na dużym boisku już wymaga e, większej mm, sprawności takiej motorycznej jak wytrzymałość, jak e, szybko, e, wytrzymałość nawet szybkościowa, bo zawodnik przez dziesięć dwanaście minut e, cały czas e, musi poruszać się po boisku, oceniać, analizować, przewidywać, e, w jaki sposób my chcemy grać, w jaki sposób drużyna przeciwna gra i dopasować swoje umiejętności w czasie gry. Czyli całkowicie to jest odmienne, a tak jak już Pan mówił, jest to na pewno wszechstronne rozwijanie zawodników.